Narodowe Czytanie to coroczna akcja, do której przyłączyć się mogą wszystkie chętne osoby, placówki edukacyjne i kulturalne oraz instytucje publiczne i społeczne w kraju i za granicą. Dotychczas czytaliśmy między innymi Pana Tadeusza, Lalkę, Quo Vadis, Wesele, Przedwiośnie czy Nad Niemnem. siódmego września podczas tegorocznej trzynastej już edycji bohaterem spotkań był Kordian Juliusza Słowackiego.
Nie zawsze możemy czytać teksty, które są, wiecie, kierowane dla dorosłych, dla trochę starszej młodzieży w szkole podstawowej, tak? Więc na przykład w piątek czytaliśmy poezję dziecięcą. Wymyśliliśmy też, że dzisiaj nie będziemy na przekór czytać Kordiana.
I nie czytali. dziesiątego września wrócili do innego utworu Słowackiego, który był czytany podczas dziewiątej odsłony wydarzenia w dwa tysiące dwudziestym roku. Szkoła podstawowa w Rusi odeszła od schematu i postawiła na przekaz, jaki niesie ze sobą Balladyna.
Gdybym cię, siostro, zabiła,
Co też ty mówisz?
daj mi te maliny.
A kto wie, siostro, gdybyś poprosiła, pocałowała usteczka Aliny, może bym dała? Spróbuj, balladynko.
Prosić?
Autor Balladyny urodził się ponad dwieście lat temu, a jego dzieło jest wciąż aktualne, bo pokazuje nam, że niestety wciąż człowiek jest w stanie poświęcić wszystko i wszystkich dla miłości, władzy i pieniędzy.
Na niebie jest Bóg. Zapomnę, że jest. Będę żyła, jakby Boga nie było.
Balladyna dopuszcza się zbrodni nawet na rodzinie, eliminując potencjalnych wrogów. Jest tak zaślepiona żądzą władzy, że nie zauważa tego, że w drodze po koronę utraciła swoje człowieczeństwo.
Życie pełne trudu na dwie połowy przecięła korona. Przeszłość odpadła jak od płytkiej stali, którą po stronie jednej ośliniła żmija. Połowa jabłka leci zgniła i czarna jadem.
W myśl ludowej moralności wina musi pociągać karę i przesłanie utworu Słowackiego jest potwierdzeniem tych słów.
Ciernie i głogi, jeżeli zabójczyni padnie na kolana, bądźcie pod jej kolanami. Niech leci wiatrem ścigana, przerażona strumyka mruczącego łzami, jak siostry płaczem.
Prędzej czy później sprawiedliwość człowieka dopada. Balladyna w końcu ginie uderzona piorunem. Pozostaje tylko pytanie, czy młodzież rozumie ten przekaz, czy zastanawia się, ile cierpienia wcześniej bohaterka zadała ludziom na swojej drodze. Czy analizuje, co jest dobre, a co złe, czym jest miłość i dobro i czy w ogóle literatura sprzed lat, w tym ta romantyczna, ma dla nich znaczenie.
Walory, wartości, wychowanie, jakie przesłania płyną z tych utworów, myślę, że bez względu na to, jakim językiem były pisane, są niezmiernie ważne, aby temu młodemu pokoleniu przekazywać.
Często jak się obserwuje staruszków, którzy potrafią sobie okazywać miłość, to jest bardzo romantyczne i to nas dopiero buduje, że mimo trudu, które poniesie przeżycie stresów, czasami krzywdy między sobą, sobie zadanej, to potrafią później się wznieść na wyżyny i pokazać swoją duszę. I to jest romantyczne.
Potem sobie myślę o tobie, myśli kłębią się w mej głowie, płynie bezwolnie czas. Gdy nie ma, już nie ma nas i ogarnia mnie przemijanie, spotykanie i rozstanie, płynie bezwolnie czas. Gdy nie ma, już nie ma nas, gdy po drugiej stronie chmur i w mej pamięci zawsze jesteś tu. Nie trzeba wielu słów, ja cię kochać będę wciąż. To wiem na pewno, nie wiem jak i gdzie znów spotkamy się.
Po takim wykonaniu nie możemy mieć wątpliwości, że nasza młodzież jak tylko chce, potrafi być wrażliwa i dobra. Wystarczy im dać swój czas i zainteresowanie, choćby analizując teksty Słowackiego, przekładając je na dwudziesty pierwszy wiek.
Tak, warto się zatrzymać jednak, bo za szybko się to wszystko dzieje, ten czas nam bardzo ucieka i tak jak dzisiaj widziałam tutaj dzieci leżące na tych kocykach, jakby słuchające bez niczego takiego z tyłu, to warto naprawdę poświęcić czas na tą lekturę.
Oczywiście no, nam też trudno byłoby nadążyć za tym, czym dzisiaj młodzież tak naprawdę się fascynuje, ale ta tradycja przede wszystkim jest ważna po to, żeby pokazać, że można w ten sposób też zapoznać się z literaturą, z, z, z historią naszą, tak? Bo to tak naprawdę nie tylko czytanie, ale również inne elementy, które można w ten sposób młodzieży pokazywać.
Młodzież była zachwycona taką formą, że można na kocykach poczytać i poznać twórczość i rzeczywiście odbija się to fantastycznym echem. Nasze dzieciaki są szczęśliwe.
Czasy się zmieniają, język również, jednak my, ludzie, chyba nie tak bardzo. Dlatego ponadczasowość literatury sprawia, że zawsze dopasuje się do nowej epoki i poradzi sobie ze zmianami, również dzisiejszymi, kiedy z listy lektur szkolnych klasyków ubywa.
Przychodzi taki moment, kiedy trzeba dokonać trochę selekcji. Oczywiście nie możemy zapominać o tych naszych klasykach, co zresztą czynimy w czasie tego czytania. No i część lektur została chociażby nawet też we fragmentach, więc myślę, że to jest dobry kierunek.
Ważne, by najwyższych dla ludzkości wartości, tak jak i książek w bibliotece, nie przykrył kurz.